Pasuje.
Elo Benz, witamy wszystkich bardzo serdecznie w drugim, czyli trzecim, czyli czwartym. Nie wiem, co to było. <laughs> Czyli czwartym, czyli chyba już może nawet piątym odcinku. Już nie wiem nawet którym. Z PACIFY. Jest ze mną Bonnie.
Walę konia, a co? Co mówiłeś?
Że nagrywamy dzisiaj jest 28 października, nie?
No.
Ciekawe, kiedy wyjdzie ten pierwszy film, już nie mówię, kiedy wyjdzie ten ostatni. W sensie ten, co teraz go nagrywamy. <laughs> Film, już nie mówię, kiedy wyjdzie ten ostatni. W sensie ten, co teraz go nagrywamy. Ej, bo ja się zaplątałem. O, dobra, już. Gdzie pola?
Tak szczerze? Szczerze, nie?
Mhm.
Szczerze.
No.
To ja powiem tak. Ja to se zmontuję, nie? Ale kiedy ty to zmontujesz, to nie wnikam w to.
No. No, ty to zmontujesz, będzie już dzisiaj, nie? Na YouTubie. <laughs> Co ją obchodziło? Róże czy jakaś ta... W ogóle to jest...
Nie wiem, mam jakieś jej łoniaki.
Aha, chyba się nie przyda. Ej, tam się schodziło, bo my tu graliśmy za pierwszym razem, nie? To się schodziło jakoś na dół, z tego co pamiętam.
No. No tak. A, i tą jakąś kukiełę, nie? Taką śmieszną.
Kukiełę? Może.
No kukiełę taką. No, klucz do domu. Gdzie masz klucz do domu? Gdzie schowałeś klucz do chaty?
No dworze.
<laughs> No to kurde nieźle. Krystian zamknął nas w swoim domu, nie mogę uciec.
Tytuł odcinka. <laughs>
Bez kitu. Zostaliśmy złapani w domu wiedźmy.
O kurde, przepraszam.
To się już nie nagrywa.
To się cały czas nagrywa.
To jest moja szczera reakcja.
A jak to się... Aha, to się ten... Gdzie była ta piwnica? Tu? Okej, latarka nie działa.
Może dlatego nie działa.
Fajnie. Jestem szczurem. On wysoko skacze.
Na dworze jestem. Tak szczerze, ta mapa jest trudna.
Nie! Ej!
Nie.
Co?
Nie. Bo to jest paranormalne, nie? I tutaj się otwierają i zamykają szafki, nie?
Mhm.
Ja jestem tym szczurem i wlazłem do szafki i się zamknęła.
<laughs>
Jak znajdziesz światło, to <laughs> mnie będziesz widział.
Wiesz, że ja tego nie mogę tego otworzyć, nie?
Ja cię nawet nie widzę, gościu.
Gościu, ja cię widzę, jak się kręcisz, nie?
Nie no, dobra, mam nadzieję, że to się zaraz otworzy jakoś. I mi się wydaje, że ta szafka jest tak zrobiona, że jak jesteś za blisko, to po prostu przestaje być paranormalne. Ja już jestem uwięziony do końca świata.
Ty, kurwa jebana, słuchaj no to. Chuj mnie obchodzi to, że z jakichś rózek mogę, kurde, stworzyć jakieś gówno, to namoczyć i kurde się spuścić do tego. Nie chcę odzyskać mojego kolegę, który zamienił się magicznie w szczura i wskoczył do jebanej szafki i teraz nie może wyjść, a ja tego nie mogę otworzyć. Powiesz coś? Nie? Cicho będziesz? To ci chuj do mordy. Ja kurwa, nie.
Ale jej powiedziałeś.
Co nie? Ale mnie tak wkurzył, nie? Tak mnie ale aż mi ciepło się, aż mi ciepło.
Nie no, nie wiem. Restart gry czy coś?
Mam nożyce. Mam nożyce. Tak, zróbmy restart gry. Nie chce mi się.
Dobra, git, już nie jestem.
Dotarliśmy z powrotem do lasu. Chodź, chodź, idziemy na przygodę. Idziemy na przygodę.
Idziemy do lasu narobić hałasu.
Marty, Marty, idziemy.
Gdzie masz, ty masz te rzeczy?
Idziemy na przygodę.
Bo ty wiesz wszystko, gdzie jest, a ja nie wiem nic. Ja wiem tylko, jak wejść do szafki i z niej nie wyjść.
Ogólnie pamiętaj, że masz time limit z tymi lalkami, nie? Z tymi kukłami z rózek. Więc jeżeli czegoś nie zrobisz tym, no, to masz przerąbane. Literalnie speedrun, nie? Tu masz takie obcęgi i tym możesz obcinać róże i te rózgi.
Mhm.
A te rózgi zostaw, bo cię kopią w dupę i będziesz mieć problem. Więc dlatego nie idziemy na dół, idziemy po albo róże, albo tylko tych róż jest bardzo mało, nie?
No to idę po róże. Idę po róże.
Ogólnie. Możemy uciąć jednemu ogon, w sensie dwóm, bo to na pewno się przyda.
Ale nie wiem, jak się tam wchodzi. A tu. Nie. Tu? Tak?
Wiesz, jak się wchodzi? Ale zarąbiste jest to krzesło z tym. Dobra.
Da się to zamknąć? Nie, łe, one teraz będą biegać.
Nie. No właśnie, i to jest najgorsze.
Ale wiesz co? Ten ogon wygląda trochę dziwnie.
Bierzemy tą rózgę.
Jaką?
Jakąś, tylko to trzeba zrobić, wiesz, akcja, reakcja, nie? Bierzesz rózgę i zapisz do piwnicy. Tak?
Wziąłem.
No to do piwnicy, szybko, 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 szybko. Musimy teraz zrobić wywar z tego. Wywar z nie wiem czego. Z wypocin i świątek.
Gdzie ty
I kopnie za chwilę! I tam jest wiedźma. Więc dlatego wracamy.
Aha. Ej, bo... Aha! Co to mi zrobiło?
No. No bo to ogólnie kradnie ci tą rózgę.
Aha, bo tam ten taki duch chodzi. Idziesz czy nie?
Ile?
Więc rzeczywiście on tu idzie za mną. Ja też mogę?
Za chwilę. Mamy wszystkie jakby składniki. Teraz powstanie z tego zenchantowany ten.
Ojej. Czekaj, bo on mi chce zabrać to. O, zabrał. Aha, i teraz się nabije druga, ta?
Wiedźma.
Tutaj.
No, musisz to tam zanurzyć, odczekać chwilę i nabić ten. I nabić.
Aha, dobra. Ue, on zniknął. Jak tam ci idzie?
Wiesz co, szukam tych rózek takich.
Aha. Ej, rózgi zapomniałem. Żmudna jest ta mapa. Jezu.
Co nie? Ja tak usypiam przy tej mapie.
Ej, no literalnie jej w ogóle nie ma, nie?
Chłopie.
I szukasz tylko jakichś bzdetów.
Tak.
Co to jest? To? Jezioro oczyszczenia. Zielone. To chyba tak średnio. Podoba mi się fakt, że magia polega na tym, że musisz akurat 13 rózgów utopić w ogonie.
13 to jest moja szczęśliwa liczba, więc nie wiem, co wy macie do niej.
Ale nie mówię, że tego, tylko że akurat 13, że magia sobie wymyśliła, że ma być 13 i koniec. Że ma to być kawałek drewna, który urośnie jako człowiek i będzie cię gonić.
Co? Czemu nie?
What the dog doing? No to jest typowo speedrun, to nie da się inaczej tego przejść. Siemka widzowie. Trzy widzu. To jeszcze co?
Siemka, siemka.
Ile nam zostało? Mamy raz, dwa, trzy, cztery. O kurde, ale ona się zapaliła! Aż mnie oślepiło. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze mamy trzy do zrobienia. I ona tu leży.
Oh my god. O, mam twoje włosy. Ty, ale...
Czekaj, ej, ona tu leży!
Co? Już?
No.
Czemu jest tam tyle tego?
Nie wiem, ale leży i ja ją niosę.
Ale jajca!
<laughs>
Ale... Ciemna.
No, swajczyła się.
Nice. You captured the witch. Let's go. There she is. She has to be one of the strongest entities we've ever captured. We've prepared several.
No rzeczywiście, taka silna, nie?
Keep her weakened.
Bez kitu.
To need a few more people secure.
To była najłatwiejsza mapa, jaką robiliśmy.
We'll contact you when we need you.
Najnudniejsza. Bye bye.
W każdym razie, nie wiem, czy kiedyś przejdzie...
Tyle. Nara! <laughs> Koniec. Nara!
Nie wiem, czy kiedyś przejdziemy kwatera główna, bo ta mapa też była trochę do dupy.
To mapa ssała mi tak naprawdę.
Pozdro. Także dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i nara.
Co?
Gramy tu dalej, czy...
Wiem. Spróbujmy i najwyżej pójdźmy na inną grę, bo tak szczerze to średnio mi się chce ten las, jak ja widzę, ile rzeczy trzeba zrobić.
No mi już się też nie chce.
<laughs>
Ach, ten YouTube.
A to tylko godzina. A to tylko godzina. No ciężki jest ten YouTube, nie?
No.
Ciężko nagrać jeden filmik i wrzucić na YouTube'a.